Szanowni Państwo, przede wszystkim przepraszam za moje spóźnienie, bo rzeczywiście się spóźniłem. Miałem być dzisiaj od rana, od momentu rozpoczęcia. Te momenty rozpoczęcia są zawsze z reguły najważniejsze, bo pokazują się osoby, które są bardzo mocno zaangażowane w projekty, które są realizowane w województwie zachodniopomorskim, w Koszalinie, w szczególności pan minister Stanisław Gawłowski, pani minister nie widzę, ale pewnie za chwilę dotrze, pan minister Krzyżanowski, który nie słyszałem, ale wiem, bo rozmawiałem chwilę, że mówił o edukacji cyfrowej, o szkole cyfrowej. Niezmiernie ważne zagadnienia, które dotyczą przyszłej perspektywy finansowej, która stoi przed nami 2014-2020. Cieszę się, że młodzież jest na sali. Z tego, co się dowiedziałem, jesteście Państwo z technikum, ze szkoły, zespołu szkół numer 9, czyli popularny elektronik, czyli profil dla Was znany i z pozycji nauki, którą realizujecie, ale i podejrzewam, że również z zainteresowań, które was istnieją i chcecie się rozwijać i kontynuować to szczególne ważne zadanie, jeżeli chodzi o te działania edukacyjne wśród młodych ludzi. Szanowni Państwo, ja przygotowałem prezentację. Ona składa się z takich pewnych elementów dotyczących obecnej perspektywy. To jest parę slajdów dosłownie. Obecnej perspektywy finansowej, tego co w przyszłej perspektywie finansowej, trochę też powiem o pieniądzach, o zmianach, które nastąpiły w Regionalnym Programie Operacyjnym, bo nastąpiły. I parę słów może o Polsce cyfrowej, chociaż zastanawiam się, bo z tego co wiem, pani minister dokładnie przedstawiła wszystkie zagadnienia dotyczące Polski cyfrowej. I teraz mam dylemat, bo prezentacja jest pewnej objętości. Jeżeli ja ją skrócę, to będę krótko miał wystąpienie, a słyszę tutaj, że mam długo mówić, bo pan prezydent musi jeszcze dojechać. Także <laughs> to tak żartobliwie, ale myślę, że tak to trzeba ująć, żeby dobra była atmosfera działania w obszarze ucyfrowienia województwa zachodniopomorskiego, czyli tworzenia pewnej sieci, tej sieci infrastrukturalnej i na bazie tej sieci infrastrukturalnej potem budowanie odpowiednich systemów informatycznych, to dla nas jest wyzwanie. To pokazuje też współdziałanie wielu różnych ogniw, wielu różnych jednostek, które w tym obszarze się poruszają. Technologie, ta moja prezentacja brzmi, jak Państwo widzicie, na ekranie. Technologie informacyjno-komunikacyjne w RPO 2007, RPO 2014, no i program operacyjny Polska Cyfrowa 2014-2020. Regionalny program operacyjny, to co tak naprawdę dzisiaj, ale już jesteśmy na końcówce. Regionalny program operacyjny 2.7-2.13 w ogólnym zarysie, ale z rozliczeniem do końca 2015 roku. Dotyczy to wszystkich projektów, nie tylko cyfrowych, nie tylko tych, które nas tu w ramach tej konferencji interesują. Ograniczam się już tylko w tym obszarze programu operacyjnego do działań związanych z rozwojem społeczeństwa informacyjnego. Temu służyła oś numer 3, czyli działania infrastrukturalne społeczeństwa informacyjnego. Mamy wyraźnie zakreślony cel, który chcemy sobie, no, który żeśmy założyli, do którego zmierzamy, czyli rozwój oraz zapewnienie powszechnego, szerokopasmowego i bezpiecznego internetu, dostępu do internetu. Dlaczego bezpiecznego? Dlatego, że poprzez te sieci przekazywane są różnego rodzaju dane, wrażliwe dane, które dotyczą nas personalnie, wrażliwe dane z pozycji przedsiębiorców, wrażliwe dane z pozycji jednostek publicznych. To są te rzeczy, które muszą być zabezpieczone. Niejednokrotnie sami pewnie w swoich urządzeniach spotkaliście się z problemami, które dotyczą różnego rodzaju wirusów, hakowania itd., itd. Czyli te dzisiaj to jest założenie, które musi być absolutnie spełnione. Działanie to skierowane jest na wsparcie inwestycji z zakresu budowy, rozbudowy, przebudowy tych elementów i tu widzimy wyraźnie szkielet, dystrybucja i dostęp do regionalnych sieci szerokopasmowych. To są te nasze założenia. Budujemy to oczywiście o sieci światłowodowe, jak i również te bezprzewodowe, radiowe, czyli punkty dostępowe do internetu. Alokacja środków, którą założyliśmy zgodnie z programem operacyjnym 2.7.2.13, 30 milionów euro pochodzących z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Dlaczego wymieniam jeszcze ten Europejski Fundusz? Bo dzisiaj nowy, to o tym też tam parę słów powiem, zbudowany jest z dwóch komponentów, jest z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i z Europejskiego Funduszu Społecznego. 30 milionów, olbrzymia kwota pieniędzy, jeżeli to przemnożymy przez złotówki, to mamy wyobrażenie, jaką kwotą dysponujemy. Oczywiście ona jest i tak niewystarczająca, była niewystarczająca. Moglibyśmy więcej zrobić, zależało nam na tym, aby pokryć województwo, przede wszystkim białe plamy, aby zapewnić budowę tych systemów szkieletowych i dystrybucyjnych i budowę węzłów przede wszystkim, żeby zabezpieczyć maksymalnie dostęp nie tylko w dużych jednostkach, w dużych aglomeracjach, ale wychodzić poza obszary tak jakby tych dużych aglomeracji, czyli tak naprawdę w obszary wiejskie, również i komponenty programu rozwoju obszarów wiejskich, tam też były pieniądze skierowane na rozwój dotyczący systemów informatycznych. Drugi komponent w ramach trzeciej osi społeczeństwa informacyjnego to rozwój systemów informatycznych i e-usług, czyli ta cała baza i myślę, że tu się będziecie mogli doskonale, szczególnie to słowo kieruję do młodzieży, będziecie mieli wyzwanie duże przed sobą, a mianowicie budowanie nowych projektów, wymyślanie sposobów funkcjonowania w obszarze wykorzystania przede wszystkim tej infrastruktury została zbudowana. No bo cóż infrastruktura? Infrastruktura jest tylko tym elementem, tym narzędziem takim statycznym, które do tego potrzeba są oczywiście narzędzia w postaci oprogramowania, które zapewnią nam możliwości przesyłania danych, przesyłania, tworzenia właśnie tych e-usług, o których mówimy w tym działaniu 3.2. Cel wystarczy przeczytać, założony konkretny cel rozwój aplikacji systemów informatycznych dla sektora publicznego oraz wzrost usług publicznych świadczonych drogą elektroniczną. Tu w tym obszarze, i to warto to podkreślić, również budujemy swoje własne projekty systemowe, to znaczy takie, które my jako jednostka samorządowa województwa zachodniopomorskiego, jako samorząd przy wykorzystaniu naszych zasobów, naszego Wydziału Społeczeństwa Informacyjnego budujemy. Oczywiście zlecenie przekazane jest na zewnątrz. Budujemy tak zwane e-administrację i e-turystykę. To są dwa olbrzymie projekty. To jest tak naprawdę jeden projekt, ale on się składa z dwóch etapów, który w tej kadencji 2006, wróć, 2010-2014 został podjęty przez Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego. Ten pomysł oczywiście był już wcześniej poddawany pod działanie i jeszcze marszałek Husejko, który również pochodził z Koszalina, chciał realizować. No niestety pewne uwarunkowania wtedy spowodowały, że ten projekt wypadł. Myśmy podjęli to działanie i w ramach tego działania właśnie realizujemy administrację, która praktycznie już jest wdrażana, ona już nabiera takiego kształtu, ten kształt już jest oddawany do użytku. Jesteśmy w trakcie realizacji e-turystyki i na to zadanie w poddziałaniu 3.2 mieliśmy 12 milionów euro. Praktycznie cała kwota jest skonsumowana.
I jeszcze krótki rzut, taki poglądowy, żebyście mieli Państwo jasność, ile zostało złożonych wniosków, ile w ogłaszanych konkursach. Już nie będę przytaczał, bo mógłbym tu wylistować całą listę tych beneficjentów, które z jednej strony złożyli, z drugiej strony realizują swoje projekty, ale w obszarze 3.2 mieliśmy 17 wniosków, z czego 7 zostało realizowanych, 3.1 34 wnioski zostały złożone, czyli na budowę infrastruktury, pokrycie województwa zachodniopomorskiego, czyli tych białych plam, aby ta sieć szkieletowa, dystrybucyjna i dostępowa była realizowana. 7 projektów jest realizowanych. One są sukcesywnie zamykane, także tak jak powiedziałem, 2013 jest tym progiem, ale 2015 momentalnie, znaczy 2015 jest tym momentem rozliczenia finansowego projektu i z jednej strony przez beneficjentów, a z drugiej strony przez Zarząd Województwa do Komisji Europejskiej musimy złożyć stosowne dokumenty, które pokazują, że wszystkie założone alokacje osi priorytetowych Regionalnego Programu Operacyjnego zostały zrealizowane i żadna złotówka się nie zmarnowała. Szanowni Państwo, co przed nami? Przyznam się szczerze, że duży trud włożyliśmy, ale wspólnie z samorządami, aby zbudować Regionalny Program Operacyjny 2014-2020. To był olbrzymi i długi proces. Cele tematyczne, które zostały narzucone przez Komisję Europejską, ja mówię celowo narzucone, bo myśmy mieli swoje podejście z zarządem, chcieliśmy zupełnie inaczej konstruować cały program operacyjny, ale wyzwania, które zostały pozostawione nam przez Komisję Europejską, spowodowały, że musieliśmy się w pewien sposób podporządkować. 11 celi tematycznych dla całego programu, dla całego obszaru województwa, działań społeczno-gospodarczych, infrastrukturalnych i rozwojowych został przedstawiony przez Komisję Europejską i musieliśmy się z tym zgodzić. W związku z tym zbudowaliśmy program operacyjny w ramach konsultacji z państwem, w ramach identyfikacji słabych, mocnych stron województwa zachodniopomorskiego, tego, co rzeczywiście jest naszym atutem, nie patrząc na inne województwa tak naprawdę, chociaż też przyglądając się im, żeby w konsekwencji regionalne programy operacyjne były w jakiś sposób spójne i wypełniały całą przestrzeń polską, jeżeli chodzi o rozwój ten ogólnopolski, regionalny i ogólnopolski. I udało się nam taki projekt programu operacyjnego zbudować. Po konsultacjach były trzy wersje, które już ostateczna została przekazana do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju. I ona, ja tu pokażę Państwu, wylistuję tylko same osie priorytetowe. Proszę się przyjrzeć, jest ich 10, pierwotnie było 11. W ostatniej wersji Nawet się zastanawiam, czy powinienem o tym mówić, ale była druga oś. Ona wyglądała inaczej niż dzisiaj. Dzisiaj druga oś jest gospodarka niskoemisyjna. Natomiast w tych założeniach naszych pierwotnych była druga oś, która dotyczyła właśnie społeczeństwa informacyjnego, infrastruktury informatycznych i zależało nam na tym, żeby również pojawiła się oś. No niemniej jednak znowu duża dyskusja w obszarze ministerstwa, debaty i województw i mieliśmy 11 osi, natomiast dzisiaj jest 10 osi, ta dziesiąta pomoc techniczna, 9 osi tematycznych. Natomiast infrastruktura dotycząca tej sfery informacyjnej, informacji, technologii informacyjno-komunikacyjnych znajduje się w dwóch tak naprawdę osiach. Dzisiaj one zostały przemieszczone i to zobaczycie Państwo na kolejnym slajdzie. I proszę się przyjrzeć. Tak to wyglądało. Była pierw oś priorytetowa, druga rozwój społeczeństwa informacyjnego. O ile dobrze pamiętam, tam była wtedy alokacja chyba 40 milionów euro. Natomiast żeśmy w grudniu, jest ten nawet data zapisana, 3 grudzień, to jest ostateczna wersja programu operacyjnego, zostało tak dwutorowo rozdzielone, czyli ta część, która dotyczy tak naprawdę wzmacniania zastosowań technik informacyjno-technologii informacyjno-komunikacyjnych, administracji, uczenia, włączenia społecznego, kultury i zdrowia. I drugi, czyli 2.3 priorytet i 2.2 priorytet inwestycyjny, który dotyczy rozwoju produktów i usług opartych na technologiach informacyjno-komunikacyjnych, handlu elektronicznego i zwiększenia zapotrzebowania na TIK. I on poszedł osią priorytetową pierwszą, natomiast tamte pierwsze elementy, o których mówiłem, czyli administracja, e-zdrowie, e-kultura, poszło w obszar osi priorytetowej dziewiątej, infrastruktura publiczna. Z jednej strony to może i dobrze, bo w ten sposób mamy ogólnie zakreślony zarys tematyczny i będziemy bardziej elastyczni, jeżeli chodzi o możliwości wykorzystania tu się tych pieniędzy, które są skierowane na te działania, a z drugiej strony chcemy, aby spora część tego typu inwestycji dotyczących społeczeństwa informacyjnego trafiła do przedsiębiorców, żeby im dać możliwość podniesienia i budowania swojego przedsiębiorstwa, przedsiębiorczości, rozwoju swoich możliwości poprzez właśnie dedykowane projekty, programy tutaj z tego obszaru do osi numer 1.
Tu mamy, przybliżę zapis, Państwo widzicie na dużym ekranie. Priorytet inwestycyjny 2.3, wzmacnianie zastosowań dla administracji, e-uczenia i to o tym żeśmy mówili i jaki żeśmy postawili sobie cel, przede wszystkim wykorzystania technologii komunikacyjnych i informacyjnych w usługach publicznych. I to jest to, co chcemy budować w oparciu o oś infrastruktury dziewiątą, oś dotyczącą infrastruktury publicznej. I mamy typy projektów, które pokazują się tutaj, będą trzy. Widzimy pierwsze dwa typy projektów, czyli usługi publiczne szczebla regionalnego, lokalnego, zwiększenie dostępu dla obywateli. I tu mówimy właśnie o tych działaniach w obszarze publicznym, projektów z zakresu administracji, e-zdrowia, e-edukacji, e-kultury. Przetoczyła się przez <clears throat> tak naprawdę kraj dyskusja o zdrowiu, niezwykle wrażliwy temat, kolejkowy, dostępu do informacji. Te rzeczy chcemy rzeczywiście poprzez tego typu działania, jak Państwo widzicie, w obszarze administracji, zdrowia, edukacji, kultury chcemy w pewien sposób <clears throat> uregulować i umożliwić obywatelom dostęp do tej informacji. Systemy informacji przestrzennej. Również niezwykle ciekawy temat dotyczący przede wszystkim tak zwanych map geodezyjnych, możliwości identyfikowania w różnych obszarach nieruchomości, w obszarach miast dokładnych pomiarów geodezyjnych i temu to ma rzeczywiście służyć. Drugi projekt, który w tym obszarze jest jako typ projektów, to jest wsparcie digitalizacji zasobów kulturowych, naukowych i edukacyjnych będących w posiadaniu znowu instytucji szczebel regionalny, lokalny i zapewnianie w ten sposób również dostępu do zasobów cyfrowych znowu dla obywateli, dla państwa, żebyśmy mogli mieć dostęp do tego typu zasobów. Tam chyba powinna być kwota jeszcze. Cofnę, ona jest niewidoczna. No dobrze, zostawiamy pieniądze na razie. Priorytet inwestycyjny 2.3, który nadal go kontynuujemy. Trzeci typ projektów, rozwój infrastruktury informatycznej, aplikacji, systemów, baz danych służących poprawie efektywności zarządzania, upowszechnieniu komunikacji. To wszystko to są te trzy projekty, które chcemy realizować w ramach tego priorytetu inwestycyjnego 2.3 w nowej perspektywie finansowej. 20 milionów euro mamy do dyspozycji jako alokacja w tych trzech typach projektów. Czy to jest dużo, czy mało, zobaczymy, przekonamy się. Niemniej jednak olbrzymie pieniądze dzisiaj trafiają do naszej jako alokacja do województwa. Dla przypomnienia to jest 6,7 miliarda złotych. Olbrzymia kwota na całość programu. Jeżeli cofniemy się, i tak szybciutko pozwolę sobie się cofnąć, żebyście Państwo zobaczyli, jeżeli chodzi o infrastrukturę publiczną, mamy całość alokacji na poziomie 124 milionów euro. Wszystko pochodzi z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Natomiast tam, gdzie również będziemy chcieli tą część informacyjną i rozwój tego sektora technik, technologii komunikacyjno-informacyjnych rozwijać, czyli obszar osi numer 1, gospodarka, innowacje, nowoczesne technologie, tam gdzie jest przedsiębiorczość, ma najwyższą alokację 365 milionów euro. Wrócimy. Proszę Państwa, to był taki zarys, który dotyczy społeczeństwa informacyjnego i technik informacyjno-komunikacyjnych, które będą dotyczyły nowego programu operacyjnego. Tutaj, w tym momencie macie Państwo jeszcze jeden element, jeszcze jeden komponent. Ta moja prezentacja jest właśnie tak zbudowana, że ona pokazuje, co było, co jest i jakie elementy wchodzą w skład przyszłych działań, które i możliwości wykorzystania różnych funduszy z różnego szczebla. To jest taki element kontraktu terytorialnego i w tym kontrakcie również mamy zapis, który dotyczy oddziaływań i budowy pewnych przedsięwzięć dotyczących technik informacyjno-komunikacyjnych w ramach kontraktu regionalnego. Jeszcze raz powtarzam, to jest element, który widzicie Państwo, tu są wylistowane przedsięwzięcia, które chcemy w ramach tego kontraktu realizować i pieniądze. Nie będę tego czytał, Państwo szybciej to przeczytacie, ale generalnie nowe generacje sieci, sieci otwarte, przede wszystkim dostępne sieci takie, które i budowa aplikacji, która będzie się umiejętnie komunikowała ze sobą. To są też odpowiednie oprogramowania, które, bo dzisiaj trochę jest te elementy dotyczące budowy struktur infrastrukturalnych, ale i programowych, one w różnych województwach różnie wyglądają. Różnie wyglądają również w różnych miejscach, jeżeli chodzi o jednostki, czy to szpitale, czy to jednostki samorządowe i niekoniecznie te programy są kompatybilne ze sobą, spójne. Też są te pieniądze na tego typu działania będą przeznaczane. Budowa regionalnej infrastruktury informacji przestrzennej, to są te sprawy dotyczące nieruchomości, GIS-u, geodezji i tak dalej. Znowu wraca element usług zdrowia, telemedycyna, informacje, już mówiliśmy znowu o nieruchomości, czyli widać wyraźnie, w którą stronę idziemy tak naprawdę, czyli budowania nie tylko infrastruktury ale również mocno wykorzystanie budowania oprogramowania. Czyli te wszystkie firmy, które i te wszystkie jednostki, które dzisiaj się umocowały i tworzą obszar usług właśnie budowania aplikacji, oprogramowania, myślę, że znajdą dla siebie miejsce i możliwości rozwojowe. Wracamy do gospodarki innowacji i technologii. To jest ten obszar, który będzie dotyczył przedsiębiorców. Tam, gdzie chcemy, zresztą widzimy typy projektów, inwestycje w przedsiębiorstwach, inwestycje w wysoko innowacyjnych przedsiębiorstwach. To właśnie nas interesuje, żeby ta nowoczesność, innowacje i nowe technologie pojawiły się i przede wszystkim działały długoterminowo, żeby one nie były skończone, żeby one, budując je, żeby one nie działały tylko tu i teraz, ale żeby one dawały tą wartość dodaną i starały się w przyszłości rozwijać. Dlaczego? Dlatego, że pieniądze być może, ja nie wiem, oczywiście nikt dzisiaj nie wie do końca, jak się ułoży nasz PKB, jeżeli chodzi na mieszkańca, czy przekroczymy 75% średniej unijnej, czy nie. Jeżeli tak, to może się okazać, że w przyszłej perspektywie, tej, która nastąpi po tej 2020, inaczej będą rozkładały się możliwości finansowania z Unii Europejskiej. Wzrost konkurencyjności, innowacyjności sektora MŚP to jest cel, który żeśmy założyli. Typ beneficjentów przedsiębiorcy, 190 milionów euro z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Witam serdecznie panią minister, pana prezydenta, czyli mogę już krócej mówić, już dostaję sygnał i to widzę, że udało się. I nawet dobrze. Proszę Państwa, komponentem, który miałem przygotowany, ale nie będę wchodził w ten obszar, bo wiem, że pani minister go bardzo dokładnie i precyzyjnie Państwu przedstawiła. Czyli ja nie będę wchodził już w ten element programu operacyjnego Polska Cyfrowa. On jest, ten komponent, on się pewnie będzie pokrywał z wypowiedzią pani minister, także szkoda czasu, zostawiam czas dla pana prezydenta. Ja dziękuję. Zachęcam do wchodzenia przede wszystkim młodych ludzi, przedsiębiorców, samorządy, do odwiedzania strony naszej samorządu województwa zachodniopomorskiego wzp.pl. Tam znajdziecie Państwo wszystkie dane, wszystkie informacje na temat realizowanych projektów, naszych założeń i tego, co w przyszłości. Te ogłoszenia, obwieszczenia tam zawsze są i warto być na bieżąco i wtedy możecie podejmować właściwe decyzje dla rozwoju własnych jednostek samorządowych, przedsiębiorczości. A myślę, że młodzi ludzie, którzy są tutaj na sali, również dla siebie znajdą elementy, bo Też w działaniach operacyjnych programu operacyjnego, czy to naszego regionalnego, czy Polski Cyfrowej jest miejsce dla Was, konkursy dla studentów, dla uczących się. Pewnie o tym pan minister Krzyżanowski mówił, o edukacji cyfrowej, o szkole cyfrowej. Także to są te elementy i zachęcam, żebyście odwiedzali. To też pokazuje, że wszystkie jednostki różnego szczebla, i krajowego, i samorządowego, współdziałają ze sobą i przyczyniają się do zdecydowanego rozwoju. Ja dziękuję bardzo za możliwość spotkania się z Państwem, za możliwość wypowiedzi. Proszę korzystać. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli Państwo jakieś pytania, to proszę uprzejmie, jeżeli nie, to zapraszam, chyba już oddam głos prowadzącej, bo jaki jest program, to już nie wchodzi w mój obszar kompetencji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.